Na tak wielkiej imprezie, przed tak dostojną publicznością mogą pokazać swoje dokonania. A zaraz po występie zespołu Camping Hill specjalnie dla Państwa w Śremie zespół Boys. W zeszłym roku gościli w Dolsku, w tym roku w Śremie. A już teraz czynny jest sklepik, sklepik Boysów. Po mojej lewej stronie, Państwa prawej. Tam można kupić płytę, można kupić różne gadżety, które wieczorem świecą. Na przykład można kupić bańki mydlane chyba. Proszę zajrzeć tam, być może Państwo skorzystacie. Ja jeszcze raz przypominam, że tegoroczną imprezę pomogli miastu Śrem, gminie Śrem i Śremskiemu Ośrodkowi Kultury zorganizować Bas Polska Chemia Budowlana, Bas Polska Poliuretany, firma Rehaus Nochowa, Spółdzielczy Bank Ludowy, Bank P K O S A i Hotel Laskada, pani Anna i pan Piotr Śledź. Wielkie ukłony, oddaję głos pani Martynie. Bardzo Państwu dziękuję.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, a w szczególny sposób witam wszystkie dzieci i wszystkie przedszkolaki, które już za chwilę będą prezentowały się na naszej scenie. Zanim roztańczone przedszkolaki, o których wspominała pani dyrektor, będziecie mieli Państwo niebywałą okazję wysłuchać zespołu dzieci z przedszkola Słoneczna Szóstka. Dzieci, które na tegorocznym Śremsongu wyśpiewały pieśń Cohena pod tytułem Alleluja. Z pewnością wszyscy Państwo ten utwór doskonale znacie, chociażby ze Shreka. Ja myślę, że należą się duże brawa dla tych przedszkolaków, które występują jako pierwsze. Duże brawa, proszę Państwa. I zapraszam do wysłuchania utwór Alleluja i przedszkolaki ze Słonecznej Szóstki.
Tajemny akord kiedyś brzmiał, Pan cieszył się, gdy Dawid grał, ale muzyki dziś tak nikt nie czuje. Kwarta i kwinta, tak to szło, raz wyżej w dół, raz niżej w moll, nieszczęsny król ułożył Alleluja. Alleluja, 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 Alleluja.
Na wiarę nic nie chciałeś brać, lecz sprawił to księżyca blask, że piękność jej na zawsze cię podbiła. Kuchenne krzesło tronem twym ostrzygła cię, już nie masz sił i z gardła ci wydarła. Alleluja. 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 Tak się starałem, ale cóż, dotykam tylko zamiast czuć, lecz mówię prawdę, nie chcę was oszukać. I chociaż wszystko poszło źle, przed Panem pieśni stawię się na usta, mając tylko Alleluja. Alleluja, Alleluja,
Szanowni Państwo, i tak oto prezentują się dzieci śpiewające z przedszkola Słoneczna Szóstka. Panie Kubo, gratulacje. Super. Co roku są z nami na wszystkich imprezach, fantastyczne dzieciaki. Zresztą śremskie przedszkola, drodzy Państwo, to jest kuźnia talentów wszelkiej maści. Dzieci śpiewają, tańczą, występują w grupach teatralnych, w, grup, w grupach plastycznych. No to jest coś fantastycznego, to jest, to jest bagaż, który się zabiera w przyszłość. To są umiejętności, które pozwalają potem tym młodym ludziom żyć. Ale ja zupełnie w innej sprawie na scenie. Drodzy Państwo, są z nami w Śremie ludzie z Leszna, którzy co roku stawiają nam Wesołe Miasteczko. Firma nazywa się Robland. I proszę sobie wyobrazić, że przed chwilą firma Robland ufundowała karnety na wszystko, na, na, na co chcecie, dla wszystkich dzieci, które dziś zaśpiewają i zatańczą. No powiedzcie, czy to nie jest fantastyczne. Brawo dla firmy Robland, dziękujemy bardzo. Tańczymy dalej, słoneczna gromada przed nami.
Proszę Państwa, już wchodzą na